Witam Was na kanale Browar Gdynia. W dniu dzisiejszym oklepany styl, jeden z moich ulubionych stylów. Aczkolwiek, uwaga, według mnie osobiście styl jeden z najtrudniejszych. Mówimy o takim piwie. Ten styl rozpracujemy na podstawie piwa z browaru Birbant. Jest to Citra IPA Dark. I teraz tak, trochę mitów. Całkiem niedawno dowiedziałem się, że takie piwo jest na drożdżach, uwaga, kaskadyjskich. Taki numer. Czy to jest proste piwo? Moim zdaniem nie. Dlaczego? Już tłumaczę. Ja będę otwierał i Wam wytłumaczę. 14 grudzień 2015, może przed otwarciem. Z przodu nie mamy żadnych informacji, z tyłu mamy ekstrakt 14,2, alkohol 5,9, IBU 62. Woda, chmiel, składniki: woda, chmiel, citra, słody jęczmienny, pszeniczny, karafa. Drożdże US 05 może zawierać osad. No to osad, nie osad. Bardzo dobrze. Czy to jest trudny styl? Tak, to jest trudny styl. Ktoś by powiedział, słuchajcie, jak zrobić prostą Black IPA bądź Cascadian Dark Ale? Po prostu zrobić dobrą IPA i ją zabarwić. Nic bardziej mylnego. Powiem tak. Tak patrzę, bo mam widza i się patrzy kobieta, co ja tu w ogóle robię. To jest kolejna warka od Birbantów, kolejna warka czarnej IPy, Citry. No i muszę powiedzieć, że wydaje mi się, że one były jakieś lepsze. Gdzieś na kanale, na moim kanale znajdziecie, chyba w zeszłym roku testowałem po kolei czarne IPA-ki. No, piękna piana, beżowa. Spojrzę się, bo akurat stoję na ścieżce, tak trochę wybrałem złe miejsce. Ścieżce leśnej, w pobliżu drogi i się okazuje, że tu bardzo dużo ludzi przychodzi. Piękny kolor, czarny, nieprzejrzysty, piana kremowa, drobno pęcherzykowa. Weź się nałóż, człowieku, na szklance, nie na mnie. Na teku. No, więc można by powiedzieć, że jeżeli chodzi o kolor, jeżeli chodzi o wygląd piany, nagazowanie, no to wszystko jest klasycznie. Dlaczego to jest trudny styl? Dlatego, że ostatnio na przykład piłem IPę zwykłą, nie dark, z Glogera, która okazała się koźlakiem. Ten film mam nagrany nad piękną rzeką Narew, ale po wielu przemyśleniach i poradach zresztą uznałem, że go nie puszczę. No musiałbym Nie lubię kopać leżącego, no. I tyle. Także ten film nie poleci. Potem co? Czarna IPA, Profanum. No sorry, ale to nie IPA czarna, tylko amerykański stout. Zobaczmy, jak będzie tutaj. No. I jest świetnie. Jest trochę słodu prażonego, nie da się ukryć, to czuć. Ale ten słód balansuje się praktycznie, on się przeradza w goryczkę, wytrawność. A to wszystko jest skwitowane cytryną pochodzącą z chmielu Citra. Powiem wam tak, kilkukrotnie podchodziłem do stylu Black IPA, wyszło mi tylko raz. Tak do tego stopnia, żebym mógł poczęstować kogoś w pracy. Oczywiście inne warki też wyszły, też no, jedną z bólem spiłem. Nie jest taki prosty styl. Jak zabarwić IPA? Czyli styl India Pale Ale. Jasny styl, mocno nachmielony. Trzeba czymś to zakolorować. No zobaczcie, to jest kompletnie czarne. Ale zakolorować tak, żeby chmielu nie przesłoniły nuty palone. Nuty palone znajdziecie w Guinnessie, dry stoucie, tak? To dla tych, którzy nie wiedzą, jak nuty palone mogą brzmieć. Proszę, no piana jest bajkowa. Taka piana jest do uzyskania albo w pustce z azotem, z dry stoutem, albo w bardzo dobrym piwie. Spójrzcie, jakie oklejanie. No bajka. Polecam to piwo. Także bardzo rzadko można trafić na czarną IPA, czyli piwo w stylu amerykańskim, piwo, gdzie nie spodziewamy się jakichś tam wariacji słodowych, ale oczekujemy bardzo wysokiego i bardzo przyjemnego nachmielenia chmielami amerykańskimi, no, czy to będzie IPA, czy IPA, czy chmielami nowozelandzkimi, czyli cytryna, mango, lichi, ananas, brzoskwinie, marakuje. No, możemy wyczuć wiele, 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 wiele tematów w chmielach, zależnie od tego, co ten chmiel, skąd pochodzi, z jakiego regionu świata. Tutaj w tym piwie, przepraszam, jest wszystko na swoim miejscu. To znaczy jest nachmielenie amerykańskim chmielem, które czuć. Jest nieprzeszkadzająca, nie narzucająca się spalenizna. Tu raczej jest ten sławny, przepraszam, ale zacytuję, tu jest ten sławny taki prażony słonecznik, czyli nie prażony słód, ale Wiecie, no generalnie właśnie pracuję w bakaliach, więc gdybyście próbowali na patelni, może ktoś z Was próbował słonecznik uprażyć, to taki akcent jest w tym piwie. Nie ma żadnych bocznych nut. O dziwo, w niektórych AIP-ach chmiel tak nie pokrył generalnie piwa aromatem, że gdzieś tam też wychodzą różne wady, na przykład w postaci diacetylu, sławnego masła. To piwo jest wzorowe. Prawie wzorowe. Oczywiście, że piłem lepsze Black IPA, ale ta jest w zasięgu, że tak powiem, normalnego człowieka. Pięknie okleja szkło. Zobaczcie, jak się trzyma piana. Ja czasami oczywiście mieszam, tak? Ale ta piana nie znika. Można powiedzieć, że jest już szósta minuta, chyba od drugiej to piwo otworzyłem, więc 4 minuty ta piana się utrzymuje. Jest bardzo ładnie zbudowana. Piwo jest w pięknym kolorze, takim jakim powinno być. Jest czarne, nieprzezroczyste. Trudno mi powiedzieć, czy jest opalizujące, czy mętne. Wydaje mi się, że mętne nie jest, ale teku nie jest szkłem, które pozwoli ocenić takie piwo. Nagazowanie jest średnie do niskiego. Myślę, że mogło być trochę wyższe. Mogło być trochę wyższe. Piwo, które leci z butelki, o, tak widzę, jest klarowne. Jest po prostu opalizujące, nie jest mętne. Dopiero w teku, takim szkle, nie dla sensoryków, że tak powiem, aczkolwiek które dobrze zbiera aromaty. I takie szkło wybierajcie dla piw, wśród których oczekujecie aromatów, tak? Czyli zwężające się z lekkim takim wypuszczeniem z komina tego, co się znajduje. Jeżeli generalnie nie możecie wyczuć czegoś, no to rączka. Co czuję? Cytrynę, skórkę od cytryny. Taką jak się obiera cytrynę w zimie, kiedy one są naprawdę właściwie w swoim żywiole, w sezonie, no to po domu rozchodzi się piękny aromat cytryny. Teraz łyknę więcej, żeby wyczuć te 69 IBU. Co do IBU, nie wyczuwam takiego IBU na razie. No i jest wytrawność. Jest wytrawność, aczkolwiek jakoś tak IBU prawie 70 nie rzuca mnie na kolana. Zapewne wyliczę na kalkulatorze, ale jest wysoki IBU, to nie jest lager, to nie jest jakiś tyskie czy tak dalej.
Tam gdzieś będzie 18 IBU, zależy. IBU to jednostka goryczy <clears throat> 20. No tu jest zadeklarowane 70, 70, 69, ale albo się mój umysł jakby stępił, przyzwyczaił do wysokich goryczek, albo tutaj nie ma 69 IBU. <clears throat> Ale za to są aromaty, jest ładny kolor, piana i cała otoczka tego, co powinno być w ciemnej IPie. I tym żegnam Was z tego lasu, bardzo przyjemnego. Lubię, lubię las, lubię wodę. Do następnego odcinka, pozdrawiam Was. Dobra. Piana, no. No no comment, proszę.